Witam, dzień dobry moi drodzy. O. Dziś zobaczymy sobie ryby kolejny rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Robimy horoskop roczny dla ryb. I zobaczymy sobie tak, jakie tu są energie hmm, ogólne, e, jakie energie w miłości, co powinniście zmienić w sobie w tym kolejnym roku. Damy radę zwykłą z tych kart, a damy również radę od wyroczni. Zrobimy każdy miesiąc krok po kroku. Sprawdzamy, moi drodzy, ryby. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jakie energie ogólne? Oby jak najlepsze. Jakie energie w miłości? Co powinniście zmienić w sobie w tym kolejnym roku? Chyba, nie czu-, chyba że nie czujecie, że powinniście cokolwiek zmieniać. Rada na kolejny rok. I zobaczymy krok po kroku. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Możecie sobie taki horoskop zamówić u mnie. Jeżeli cokolwiek tu jest złego, pamiętajcie, że to jest ogólne. Ryb jest bardzo dużo, przekaz jeden. Złego nie bierzcie. Zawsze mówię. Zawsze lepiej pomyśleć, to nie dla mnie. Więc sprawdzamy energie ogólne na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No raczej Wam powiem szczerze, będziecie bronić granic. Karty pokazują, żeby mm, za bardzo nie szaleć, dlatego że może będziecie się bronić, może tu w ogóle taki rok jest na bronienie siebie, bronienie swoich spraw. Może być taka sytuacja, że będziecie w pewnym momencie gdzieś umęczeni już jakimiś sytuacjami. Natomiast ja bym powiedziała, że te karty mówią o tym, żeby pilnować swego. A może będziecie musieli coś, kurczę, za, o coś zawalczyć w tym roku bardzo. Natomiast może być też taka sytuacja, że przyjdzie tutaj czas też na odchorowywanie. Natomiast mam wrażenie, że zbieracie się w sobie, żeby zrobić porządki z jakimiś sprawami, moim zdaniem zaległymi w tym roku. Ten rok będzie ważny moim zdaniem, mm, dlatego że odwrócicie się od wielu rzeczy. Mm, będziecie tak jakby zaufacie temu, co ma przyjść. Mm, ale będziecie bardzo bronić swojej e, sytuacji jakiejś, swoich poglądów.
Może być też tak, że będzie, będą to kłótnie. Przede wszystkim moim zdaniem zaprowadzicie porządki, aż wam przyjdzie odchorować to. E, natomiast czasami tak się zdarzy. Czasami mamy takie momenty, momenty w życiu, że mówimy dosyć tego, e, niech mi wszyscy dookoła nie mówią, co mam robić, bo ja wiem, co mam robić, tak? Takie energie ogólne. Co w miłości, zobaczmy, może przyjść. Oj, nowe początki możecie mieć jak najbardziej, tak? Jeżeli jesteście w relacji, karty mówią o tym, że możecie sobie być w jakiejś tej relacji. Może, jeżeli jesteście w jakiejś relacji swobodnej, luźnej, to karty mi pokazują, że może przyjść do was jakaś szansa na inne, lepsze życie, ale może być też taka sytuacja, że jeżeli jesteście z kimś, to ta szansa, ta osoba, która się gdzieś tam pojawi, może ta sytuacja spowodować, że pojednacie się z tą osobą, z którą jesteście. Może być tak, że ona was doceni, bo tu karty mówią o tym, że zaczynamy od nowa, w lepszy sposób, ale dla niektórych, jeżeli jesteście singlami, to karty mówią tak, błądzę trochę we mgle i nie wiem, co będzie tak naprawdę w moim życiu, jeżeli chodzi o miłość, ale przychodzi do was szansa i naprawdę myślę, że dla wielu z was mm, przyjdzie ta szansa i będziecie mogli zacząć jakby od początku. W jakiejś nowej miłości coś takiego się pokazuje. Sprawdzamy. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. No nie wiem, zaraz zobaczymy, albo tu macie nową miłość, albo wchodzicie w relację z kimś. No, za pół roku karty pokazują, ale przy tym też, jeżeli wchodzicie w relację z kimś, to karty mówią o tym, że odchodzicie od tego, co stare, zaprowadzacie. Cały maj jest na zmiany, moim zdaniem. Tu idziecie w, no, w coś nowego. W styczniu macie jeszcze równowagę. To półrocze nie będzie złe. Kwiecień mówi o tym, że próbujecie się ewakuować albo z jakiejś swojej znajomości, albo z relacji, albo stwierdzacie, że nikomu nic nie mówię, zmieniam swoje życie. No, macie tutaj w czerwcu albo nową relację, nowy związek, ale jeszcze zobaczymy, bo jeżeli jesteście w relacji, to karty pokazują, że możecie rozpoczynać, na pewno tu karty pokazują nową pracę. No więc zobaczymy. Styczeń to jest miesiąc dla dużej równowagi. Czujecie się dobrze. Jeżeli jesteście może w relacji na przykład, no to karty mówią o tym, że jest dużo równowagi. Jeżeli mieliście jakieś sprawy na przykład alimentacyjne, bo to się bardzo tutaj zaznacza, to jakby jesteście z tego względu wygrani, wiecie? Nie wiem, czy mężczyzna, czy kobieta, ale tu karty pokazują, że jestem wygrana, czy wygrany. Bardzo się pokazują sprawy dziecka, jakiejś takiej sytuacji, ktoś chciał zatrzymać jakieś pieniądze i tak dalej. Tu jest równowaga między ludźmi, tak? W ogóle obdarowywanie, tu jest szczęście pokazane, wy się czujecie bardzo dobrze.
I teraz co? No mamy tutaj kogoś. <coughs> Może była taka sytuacja, że w styczniu, bo karty tak pokazują, że w styczniu poznajecie kogoś też. Już w styczniu, słuchajcie, jeżeli jesteście singlem, możecie kogoś poznać. Karty pokazują, że oj, dzieje się. Mm, raczej wydaje mi się, że to ta osoba pro-, próbuje was zatrzymać. Jest między wami na pewno równowaga bardzo duża. No ale co tutaj? Niektórzy luty, marzec będą wyjeżdżać za granicę. Niektórzy w lutym i w marcu będą decydować o jakiejś swojej ym, relacji. Tylko że tu karty pokazują decyzję przy relacji, która trwa już bardzo długo, tak? Może być tak, że w styczniu kogoś poznajecie i, i w lutym, w marcu pozbywacie się swojej starej relacji, bardzo brzydko to powiedziałam. E, odchodzicie, nie jest pokazane, że odchodzicie, podejmujecie jakieś decyzje, tak? Jakby, o, ale o starej relacji, moim zdaniem. Tu wam się świata chce, słuchajcie, oddychacie już w marcu, karty pokazują peł-, pełną piersią. E, coś runęło, na coś czekaliście, słuchajcie, w marcu. Tak pokazują e, karty. Bardzo możliwe, że żegnacie się z jakąś relacją, w której byliście długo. Nie musiała to być jakaś bardzo stała relacja, tylko raczej karty pokazują, że skomplikowana. Ale bardzo możliwe, że na rzecz tej osoby, która tutaj jakby się pojawia w styczniu. Natomiast dla niektórych w lutym i w marcu będą bardzo ważne sprawy rodzinne są pokazane. Podziały majątków, czekanie na rozwikłanie się jakichś sytuacji, bardzo możliwe, że prawnych, ale rezultatem tego jest to, że w marcu wy jednak jesteście szczęśliwi i zadowoleni, bo jakby dla was dobrze się skończyło. Natomiast musicie zmienić na pewno zdanie i jakby, no tu też się pokazuje walka. Wy jesteście w takiej energii w przyszłym roku nastawieni też na obronę siebie, tak? W ogóle bardzo dobre te karty są. Natomiast tu karty pokazują, że świata wam się chce albo zrealizowaliście jakieś te plany rodzinne, spadkowe, majątkowe, związane z rodzicami chociażby, tak? Mm. Ale karty mówią, że przy okazji musieliście zmienić zdanie, bo długo trzeba by było na coś czekać i tak dalej. W kwietniu, <coughs> przepraszam, w kwietniu. No i w kwietniu chyba tu zaczyna się też jakaś walka w waszym życiu bardzo istotna, od czegoś się oddalacie, coś, co miało być spełnieniem waszych marzeń. Nagle okazuje się, że dostajecie jakąś informację, jakąś wiadomość.
O tym, że coś poszło nie tak. Coś miało być tutaj spełnieniem dla was. Ja nie powiem wam o co. No ale wy tutaj stwierdzacie, że ja nie daję za wygraną, ja walczę. I ta walka kwietniowa, tu jest jakieś odsunięcie się od jakichś spraw, um, możecie się czuć oszukani w jakiejś kwestii. Tu się cały czas przewija też ten wątek tej osoby. Jeżeli jesteście, jeżeli poznaliście kogoś w styczniu, no to się już zbliżamy, kurczę. W maju zaprowadzacie właśnie dużo zmian. Dlaczego? Oj, bo tu jest ogień. O Jezus, jaki tu jest ogień. No, przemyśleliście najprawdopodobniej. I co teraz karty pokazują? Te karty pokazują generalnie, że odchodzę od starego życia. Idę w nowe, będę powoli sobie układać życie na nowo. Dlaczego? Bo to, co stare, to nie bardzo mi służy. E, możecie mieć dosyć tej obrony tutaj, bo tutaj karty mówią o tym, że i walczycie o coś, to w ogóle uważajcie na ten kwiecień, tak? Żeby nie było tak, że ktoś was oszuka, albo że poczujecie się bardzo oszukani, bo mieliście inne wyobrażenie jakiejś sytuacji, która się toczyła, tak jakby. Ale mm, nie uważam, żebyście tu byli przegrani, tylko się tak jakby ewakuuje, ewakuujecie z jakiejś sytuacji. Maj pokazuje mi, że są duże zmiany, naprawdę. Wiążą się one tak. E, ja uważam, że wy tutaj, moi drodzy, w czerwcu wejdziecie w relację, w związek. Raczej nie mam tu odnowienia starej relacji. Tu jest raczej coś nowego pokazanego. E, po tym, jak w styczniu poznajecie tą osobę, karty mówią o tym, że czerwiec jest dla mm, związku. W maju te zmiany, które są tutaj, też mogą być jak najbardziej dla związku, bo bardzo dużo się dzieje. Są i spotkania, jest i ogień, jest zastanawianie się z, z, nad swoim życiem, to obfituje w zmiany. Jeżeli wy tutaj nie jesteście miłośni albo macie jakąś swoją stałą relację, od której absolutnie nie odchodzicie, to karty mówią o tym, że bardzo dużo się dzieje i idziecie do nowej pracy. Jeżeli liczycie na to, że zmienicie swoje, swoje życie pod kątem e, pracy, no to karty na, na pewno mówią, że maj jest na odchodzenie od starej pracy, a czerwiec na rozpoczynanie nowej, tak? I tu się bardzo dużo dzieje. Ale moi drodzy, jeżeli dotyczyło to by to związku, hmm, jest tutaj nawet, wiecie co, propozycja jakiegoś zamieszkania wspólnego przy tej relacji, przy tym związku. Być może dlatego, że już się dosyć długo znacie i karty pokazują, że no jest tutaj, no tutaj te karty mi pokazują, że najpierw jest taki, w ogóle karty pokazują tak, że najpierw są jakieś rozmowy, czy jak to by było u nas, jakby ten związek miał wyglądać, e, takie szacowanie, czy ta relacja naprawdę mogłaby być taka prawdziwa, Czy moglibyśmy faktycznie być razem, na poważnie, zamieszkać może ze sobą? Najpierw są takie rozmowy, a dopiero potem karty pokazują, w tym czerwcu właśnie, że ludzie się decydują, że jednak tak, chcą tego samego, tak? I tu wchodzicie w relację lub związek. Natomiast hmm, te rozmowy są też po, poprzedzone jakimiś takimi trochę odrobinę mm, kłótniami, trochę się ścieracie, ale uważam, że niedługo i nie na ostro, tylko tak delikatnie, tak? Zaznaczanie, czego ja chcę, czego ty chcesz i tak dalej. No, moi drodzy, może być też tak, że wchodzicie, idziecie w nową pracę w czerwcu, dlatego że w maju podjęliście zmiany, a w czerwcu dostajecie w ogóle dobrą propozycję i tak jakby na początku sami nie wiecie, czy z tego skorzystać, czy nie, ale to się zadziewa tak szybko, moim zdaniem tutaj wszystko, że wy tutaj zaprowadzając jakieś zmiany nie myśleliście, że tak się wszystko wam dobrze poukłada i szybko, tak? No, zobaczymy dalej. Lipiec. Lipiec, sierpień. Uhuhu. O mój Boże. Teraz tak, jeżeli wchodzicie w relację, to lipiec pokazuje, że jest wam przykro, że coś się wydarzyło, ktoś nie spełnił czyichś oczekiwań. Przykrość jest duża w lipcu pokazana, jeżeli chodzi o relacje, jeżeli chodzi o tą nową pracę, to są dosyć ważne, istotne rzeczy. No to karty mówią o tym, że jesteście rozczarowani generalnie, ale idziecie w czerwcu do pracy, w lipcu jesteście rozczarowani, ale sobie myślicie, dobra, w sierpniu jeszcze czekacie, aż może będzie lepiej, może coś się więcej zadzieje. Jeżeli chodzi o, o to, że weszliście w relację w czerwcu, no to lipiec pokazuje się, że nie, to jest jednak inaczej niż ja myślałam, myślałem. Przykrość jest tutaj. Dlaczego? Hmm. Ta przykrość dotyczy na przykład, yy, zdecydowaliście się z kimś być w relacji, a okazuje się, że ta osoba yy, niesie jeszcze jakieś obciążenia z przeszłości i tutaj dochodzi być może do jakiejś takiej sytuacji, że poczujecie się na przykład mniej ważni. Jest tutaj cały lipiec, jest jakaś taka przykrość. Mm, może ta wasza osoba nie chce zmienić zdania na jakieś tematy, no przy niej jest w ogóle bardzo duża ciężkość. Jeżeli poszliście w czerwcu do pracy nowej, bo to są tak jakby dwie bardzo ważne sprawy dla relacji albo dla finansów. Jeżeli poszliście w czerwcu do nowej pracy, w lipcu jesteście rozczarowani, jest wam ciężko, ten pracodawca może dosyć dużo wymagać, sami nie wiecie co myśleć, ale tak jakby zadowoleni to, to, wy, to wy nie jesteście, moi drodzy. Sierpień jest na przeczekanie.
No, w sierpniu jest odnowienie tej relacji, słuchajcie. Jeżeli tutaj lipiec macie trudny z tą osobą, bo czujecie się nieważni, ta osoba załatwia, postępuje po swojemu, a wy się czujecie nieważni, to w sierpniu karty mówią o tym, że czekałam, czekałem. Mm, no jest odnowienie tej relacji. I tutaj tylko jest jakieś takie, hmm, jakbyście do końca właśnie nie wiedzieli, co zrobić z pewnymi sprawami, jak rozwiązać jakiś problem w tej relacji, po, bo tam jest jakaś wielopokoleniowa rodzina się pokazuje i przez tą rodzinę jakby macie mętlik w głowie. Jeżeli dotyczy to pracy, to karty mówią o tym, że w lipcu wam się nie podoba, stwierdzacie, że chyba popełniłam czy popełniłem błąd, ale nie jesteście do końca przekonani. Wy tu nie odchodzicie od tej nowej pracy, jesteście w karcie przeczekania, ale mam wrażenie, że albo, do, albo coś się zaczyna już w sierpniu lepiej dziać w tej pracy, tak? Nie wiem, że przyszło w końcu wynagrodzenie, że tu są jakieś sprawy właśnie rodziny też pokazane, stabilizacji. Karty mówią o tym, że możecie dostać inne stanowisko albo w końcu wskoczyć na to stanowisko, o którym była mowa. Czerwiec, lipiec, sierpień. Ja mam, nie mam jeszcze podpisywania jakichś umów, ale tu karty mówią, że albo dostaliście szansę w tej pracy, albo się wykazaliście, teraz czekacie, stoicie, czekacie. Już tu karty pokazują, że jest u mnie dobrze, no ale czekam, co jeszcze z tego wszystkiego wyniknie. <clears throat> Wrzesień to w ogóle jest bardzo fajny, dlatego że pokazuje, że wyszło słońce. Jeżeli weszliście w tą relację w czerwcu, to karty pokazują, że sytuacja się odmienia, przychodzą pieniądze, w ogóle jest to, co było wcześniej smutne, czy, czy jakieś sytuacje, których ciężko było wam pogodzić z tą drugą osobą. Tu karty mówią, że siedzimy, rozmawiamy, jest w nas dużo szczerości, sytuacja się w ogóle całkowicie odmienia, w ogóle bardzo dużo radości macie. Przepięknie we wrześniu się pokazuje radość, naprawdę zadowolenie. Jakieś sytuacje się wyklarowały. To samo dotyczy pracy, tak? Że tutaj zaprzyjaźniliście się już z kimś, a wcześniej tak patrzyliście może na to towarzystwo, czuliście się jacyś przegrani. Wrzesień pokazuje, że jesteście bardzo, bardzo moim zdaniem zadowoleni. No i tu jakieś większe pieniądze przychodzą, moi drodzy, już. Jeżeli macie nową pracę, to we wrześniu jest takie spełnienie i zadowolenie. I dlatego w październiku to wy się rozmarzacie. Trochę tak jakby w głowie się poprzewracało po tym, słuchajcie, we wrześniu. Po tym wrześniu tak jakby wam się w głowie poprzewracało. Coś wy tutaj chcecie jeszcze zdziałać. Po cichu mam wrażenie, jakaś realizacja, spełnienie czegoś. Coś wy tu kombinujecie, słuchajcie, że chcecie pójść po coś koniecznie do przodu, coś osiągnąć, ale nie wiecie, jaką drogę wybrać. No wam powiem szczerze, tu takie karty, które mówią o tym, że chcecie zrealizować coś więcej. Cały październik, tak jakbyście się mieli szarpać o, o coś. Idę w kierunku swoich marzeń, chcę tego, chcę tamtego. No tak się po tym wrześniu w głowie poprzewracało. E, ale za to listopad jest mega. Słuchajcie, w listopadzie Poważna rozmowa. Głównie chodzi o poważną rozmowę. Możecie zagrozić tej waszej osobie, że odchodzicie, że jeżeli coś się nie zmieni, bo to się wiąże z tymi marzeniami. Możecie mieć bardzo poważną, yy, wiecie co, rozmowę w pracy, bo tu chodzi o jakiś awans, o jakieś pieniądze, yy, o coś, co wy sobie jeszcze, po coś chcecie pójść, tak? Tu karty pokazują. I teraz tak, listopad, grudzień na pewno możecie mieć yy, podróż do domu rodzinnego, co jest w ogóle bardzo ważne. Tu się pokazuje podróż do domu rodzinnego, ale tak jakby to jest bardzo też szczęśliwy okres. Może być taka sytuacja, że jeżeli jesteście z tą drugą osobą, no to karty pokazują, że o czymś bardzo poważnie będziecie rozmawiać, ale to będzie skutkowało wielką, wielkim szczęściem, bo w tej karcie jest wszystko dobre, co można osiągnąć. Czyli końcówka roku jest dla Was, no uważam, że mega po prostu. Bo Wy macie tutaj ruszenie, podróż, rozwój, przeprowadzkę, wspólny dom, szczęście, miłość wzajemną, piękną miłość wzajemną, słuchajcie. Jeżeli nie poznacie tutaj tej drugiej osoby, może jesteście w szczęśliwej relacji, to karty mówią o tym, że e, to pójście po marzenia, ten wrzesień i październik powoduje tutaj, że Wy macie naprawdę <clears throat> wszystko. Tu karty mówią i ruszacie do przodu. Bardzo piękny, y, piękna końcówka roku. No niestety pewno, oj, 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 moi drodzy. Może być też taka sytuacja, że do domu rodzinnego to wy akurat pojedziecie pozamykać jakieś trudne sprawy. Tak mi się pokazuje. Ale z tego wyniknie tylko jedno wielkie szczęście. Domykam jakieś sytuacje, możecie coś sprzedawać yy, w rodzinie, słuchajcie, możecie dostawać, to się ciągną jakieś, mo- nawet mogą być sytuacje finansowe, rodzinne, tak? Ale wy z tego powodu macie tutaj naprawdę spełnienie. Uważam, że ten rok dla ryb jest bardzo dobry. Natomiast cały rok będziecie w jakiś sposób bronili siebie, stawiali na mm, jakieś warunki. Tu karty pokazują, aż się zmęczycie. No i zobaczymy, co wy powinniście jakby mm, zmienić w sobie. Hmm. Karty pokazują tak, że trzeba się zajmować na bieżąco pewnymi sprawami, dlatego że wy pewnych rzeczy w ogóle nie dostrzegacie. Nie dos- I teraz tak, jesteście w stresie, karty pokazują, że często macie tendencję do tego, że popadacie w stres. Dlaczego? Dlatego, że nie widzicie pewnych sytuacji, które są przy was. Wy tak czasami daleko patrzycie w przyszłość, czy rozmarzacie się w jakiś sposób na temat przyszłości, albo jesteście nakierowani tak na, na jakiś jeden konkretny cel, że wy sobie jakby karty pokazują, że tym robicie krzywdę. Hmm. Bardziej trzeba, co powinniście zmienić w sobie, dostrzegać, co jest tu i teraz.
To jest tak, jak wiecie co, ja medytuję. Kiedy zaczynałam medytować, to mamy, wiecie, codziennie rano wstajemy i, i powiedzmy, że osiemdziesiąt procent myśli z dzisiaj to są nasze myśli z wczoraj. I też ja uważam, że przedstawiałam się w tej karcie, że patrzyłam daleko, a nie widziałam, nie zwracałam do końca uwagi jakby na to, co jest tu i teraz. Za mało miałam wyostrzone zmysły, jeżeli chodzi o to, co jest tu i teraz. I teraz karty mówią, że jeżeli będziesz tak patrzeć do przodu w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to możesz przegapić coś, co jest blisko. I przez to będziesz się stresować, bo karty mówią o tym, że wy przez to, że patrzycie za bardzo do przodu czasami, to nie dostrzegacie tego, co jest przy was, albo nie robicie czegoś, zapominacie o czymś, zrzucacie to na dalszy plan, przez co potem mogą wynikać z tego jakieś problemy. Czyli karty jakby radzą, skup się na tym, co jest tu i teraz, przede wszystkim na bieżąco rozwiązuj jakieś sytuacje, które się urodzą jutro, pojutrze i tak dalej. Co tu jeszcze? Co jakby powinniście zmienić? Że czasami trzeba się cofnąć wstecz i dokończyć jakieś sprawy właśnie, które też w przeszłości są niedokończone. Dobrze by było to zrobić. <clears throat> Bo te karty właśnie mówią, ty myślisz o przeszłości, ale nie zajmujesz się co, co, tym, co jest tu i teraz do końca, zrzucasz to na dalszy plan, a prawda jest taka, że są jeszcze w przeszłości sprawy, które trzeba by było zrobić, zdecydować o nich, rozwiązać je w końcu i tak dalej. Jaka rada jest dla Was na ten dwutysięczny? Zaczynajcie od nowa, tu karty pokazują. Masz w sobie. W ogóle macie wszystkie jakby wielkie arkana same tutaj, czyli tak. Jeżeli coś nie służy, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o pracę i tak dalej, to karty jakby radzą zakończyć, tak? Jeżeli czujesz, że się w czymś męczysz bardzo, bardzo się męczysz w czymś, masz do, momentami dosyć, ale potem sobie myślisz, dobra, jakoś, jakoś się może poukłada, to karty mówią nie, zakończ, tak? Przede wszystkim, co karty Wam radzą, też dać sobie chwilę oddechu. Nie pędzić w życiu, zatrzymać się. Jeżeli jesteście na urlopie, to jesteście na urlopie, a nie y, remontujecie w tym czasie y, mieszkanie i nadrabiacie wszystko, y, co nie udało Wam się zrobić wcześniej. Ja wiem, o czym tu jest mowa, bo ja tak zawsze miałam, że jak ja miałam urlop, to jeden tydzień, y, owszem, gdzieś pojechałam, ale drugi tydzień to od rana do wieczora nadrabiałam wszelkie zaległości w domu. Karty mówią, że jeżeli masz wolne y, i masz odpoczywać, to odpoczywaj, tak? Po drugie, karty pokazują, że to przede wszystkim jakby będzie wasz, budowało wasze wnętrze. Odpoczynek i spokój buduje was.
Nie sukcesy, tak? Nie pieniądze, tylko odpoczynek i spokój. Karty jakby mówią, że budują was. Czyli dla was, żebyście wy więcej dostrzegali, lepiej się czuli, ważne jest, żebyście wy też odpoczywali. Dlaczego? Bo wy macie mnóstwo mądrości w sobie. Wy macie intuicję, wy macie mądrość i teraz tak, jak odpoczywasz i robisz tą przestrzeń, tą pustkę, to przychodzą do ciebie bardzo dobre pomysły. Możesz pewne rzeczy zaplanować wtedy, tak? Bo słuchasz też siebie. Natomiast jak jesteś w pędzie, to tu karty mówią, że są sytuacje, które są nierozwiązane, które się ciągną, które ci ciążą, a ty jeszcze z tym nie zrobiłeś niczego albo nie zrobiłaś. Karty mówią, ty jesteś w stanie podjąć wiele decyzji wtedy, kiedy jesteś osobą wypoczętą, kiedy naprawdę też jakby robisz tą pustkę i ciszę. Te karty radzą, nie biegnij do przodu za wszelką cenę, bo przegapisz pewne rzeczy, tak? Bo chcesz pewne rzeczy zakończyć, ale tu karty jakby radzą um, nie biec po prostu, zatrzymać się na chwilę, żeby pozakańczać pewne rzeczy, żeby wszystko się dobrze poukładało, dobrze udało. Nie pędź w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jeżeli coś ci ciąży, coś ci jest nie tak, pozakańczaj, spróbuj wyjść z jakiejś opresji, może odciąć pewne osoby, bo tu karta mówi o tym, ty musisz dokonać sprawiedliwości na pewnych, przy pewnych sytuacjach, może przy pewnych osobach. Karty radzą, posługuj się swoją intuicją, ale najlepiej ci to wyjdzie wtedy, kiedy będziesz odpoczywać, kiedy pójdziesz na spacer, kiedy zrobisz sobie przestrzeń, żeby to, co jest chociażby w tej przestrzeni, nie wiem, ze wszechświata, z przestrzeni kwantum, czy czego, jak wy to tam nazywacie, przyszło do ciebie. Wiecie, to tak jak piłeczka w tym pomysłowym Dobromirze, tak? Ale to tylko może wtedy przyjść rozwiązanie, kiedy wy zwolnicie. Nie pędźcie w dwa tysiące dwudziestym piątym. Tak radzą karty. Zobaczmy, jaka jest karta wyrocznia dla Was. Na jakim etapie podróży przez życie jesteście. I muszę niestety pójść po okulary, bo zapomniałam, przepraszam Was bardzo. Na jakim etapie podróży przez życie jesteście? Ryby, rybki, porządki. No i już lecę po okulary, których nie widzę, widzę. Już nie przeczytam bez okularów, słuchajcie. Mogłabym próbować, ale... <coughs> Porządki. Dlatego wyszła nam ta karta sprawiedliwości przy radzie, że są rzeczy, które musisz, po... znaczy musisz, nie ma słowa muszę, powinniście e, zrobić porządki. Karta w pozycji prostej. Czas uporządkować nieład, żeby zrobić miejsce na lepsze rzeczy.
Kiedy widzisz tę kartę, oznacza to, że nadszedł czas uporządkować swoje życie. Pozbądź się niechcianych rzeczy zalegających w domu i wyrzuć wszystko, co nie jest ci tak naprawdę potrzebne. Czy są jakieś nieskończone sprawy, którymi powinieneś się zająć? Myśli, wspomnienia i bagaż emocjonalny muszą również zniknąć z twojego domu. Żebyś mógł się swobodnie poruszać po świecie, musisz mieć czyste sumienie. Ciesz się wiosennymi porządkami i poczuj wolność, kiedy torujesz sobie drogę do dużo lepszych rzeczy. Zobacz, jakich rzeczy trudno było ci się pozbyć i przyznaj szczerze sam przed sobą, jaką wartość miały one dla ciebie. Bądź szczera, oczyść dom. Czyli chyba trzeba zacząć od y, feng shui, czy jak to tam się nazywa. Y, ja bardzo często, jak robię generalne porządki, to oczywiście też oczyszczam y, energetycznie dom, tak? Wtedy czuję, że my wszyscy w tym domu oddychamy pełną piersią. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was, życzę Wam jak najlepiej w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Uważam, że kartę mieliście fajne. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.